Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego juchcik kropka p l. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o książkach po raz kolejny. Na dzisiejsze spotkanie nasze książkowe e, przyniosłem dwie książki i jest to takie, są to takie książki techniczne. E, pierwsze, e, pierwsza nasza jak gdyby taka pogadanka na temat książek e, dotyczyła książek, które mają wykroje. A dzisiaj sobie weźmiemy na, na warsztat dwie książki, no takie właśnie trochę już bardziej skomplikowane, może nie, może nie skomplikowane, ale pokazujące nam mm, konkretne techniki do zastosowania w konkretnych miejscach. Pierwsza książka, którą chciałbym Wam pokazać, The Art of Hand Sewing Leather Ala Stallmana. Jak sama nazwa wskazuje, dotyczy szycia. Jest to książka dotycząca tylko i wyłącznie szycia skóry. Co znajdziemy w środku? Oczywiście z, od początku patrząc, będziemy mieli wytłumaczone różnice między szyciem maszynowym, szyciem ręcznym. Będą pokazane narzędzia, które e, możemy używać. Warto zwrócić uwagę na to, że większość tych książek to są książki jeszcze z poprzedniego wieku, tak naprawdę z dwudziestego. I te narzędzia niekoniecznie zawsze będą pasować do tych, których my teraz używamy, ale w większości spokojnie, spokojnie to znajdziemy. O, jest, jest tutaj rozdział o przygotowywaniu nici i to nici tutaj woskowej, lnianej, o woskowaniu tego, o odpowiednim docinaniu, łączeniu. Tak naprawdę znajdziemy tutaj wszystko to, co jest nam potrzebne, jeżeli chcemy poprawić naszą technikę szycia. Jest to cała książka, która właśnie skupia się tylko i wyłącznie na szyciu. I nie tylko na szyciu prostym, takim jak gdzieś to znajdziemy, jak szyjemy powiedzmy portfel, tak? Ale też szycia trochę bardziej skomplikowane, na przykład obszywanie tutaj e, jakichś słoików, tak aby, e, abyśmy e, mieli to właśnie jak gdyby jednym, jednym szwem zrobione, z wykorzystaniem szydła zaokrąglonego. Jest to naprawdę fajna książka.
Dużo z niej można wyciągnąć. No oczywiście ona jest w języku, w języku angielskim, ale wszystkie <laughs> obrazki są w języku polskim. Tak więc no naprawdę polecam. Jeżeli chcemy zająć się szyciem tak bardziej e, profesjonalniej, troszkę lepiej, jeżeli czujemy, że czegoś nam brakuje, myślę, że jest to książka, do której warto zajrzeć. Drugą książką, którą chciałbym Wam dzisiaj pokazać, e, jest to Leathercraft Tools. E, Książka, która też, jak sama nazwa wskazuje, skupia się na narzędziach do skóry, do, do obróbki, tych, których wykorzystujemy. I tak, znajdziemy tutaj informacje o tym, jak wykorzystywać te narzędzia, do czego one służą, jak je utrzymywać w dobrym stanie, czyli na przykład w jaki sposób ostrzyć dane, dane rzeczy. Dodatkowo, jak wykonywać pewne narzędzia do skóry, które będą nam potrzebne, bo część narzędzi spokojnie można, można samemu gdzieś zrobić, albo przynajmniej próbować i mieć z tego też własną frajdę. Jeżeli szukacie właśnie takiej technicznej książki, czegoś Wam właśnie w tym wszystkim brakuje w, tych, w opisach tych narzędzi, no to, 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 to jest znowu ta książka, do której warto, warto zajrzeć, bo najprawdopodobniej tutaj wszystko właśnie znajdziecie. Te najpopularniejsze narzędzia, a nie tylko te, naj, te najbardziej popularne, ale, ale te troszkę mniej też, znajdziecie, w jaki sposób używać, w jaki sposób utrzymywać w dobrym stanie. Kilka takich tipów, które, jak je wykorzystywać w konkretnych problematycznych przypadkach oraz kilka, kilka też porad od, na temat i sposobów wykonania własnych narzędzi. Więc dwie książki takie techniczne, każda o czymś innym, ale wydaje mi się, że każda z nich warta tego, żeby, żeby sobie je po prostu przeczytać, przejrzeć. Na pewno, na pewno każdy z nas coś z jednej i z drugiej wyniesie. Także na dzisiejsze nasze spotkanie kółka czytelniczego, no to chyba byłoby już tyle. Trzymajcie się mocno i do następnego spotkania. Cześć.